Wybitna architektura to nie tylko domena wielkich metropolii. Także w mniejszych miejscowościach znajdują się bardzo dobre dzieła architektoniczne. Czasami warto dla nich nadłożyć drogi, a czasami, jak w przypadku zamku w Baranowie Sandomierskim, są warte osobnej wycieczki. Zamek w Baranowie Sandomierskim powstał na przełomie XVI i XVII wieku według projektu włoskiego rzeźbiarza i architekta, który nazywał się Santi Gucci. Kim on był? Santi Gucci był absolutnie pierwszoplanową postacią w polskiej sztuce końca XVI wieku. Był człowiekiem, który wykonywał dzieła na zlecenie najważniejszych osób w państwie, m.in. trzy nagrobki królewskie dla Zygmunta Augusta i Anny Jagiellonki w Kaplicy Zygmuntowskiej oraz wielki grobowiec Stefana Batorego. Ale paradoksalnie być może jego największe dzieło, najważniejsze dzieło wcale nie mieści się w dawniej stołecznym Krakowie, ale tutaj. W jakim stylu jest zbudowany ten zamek? Zamek jest manierystyczny. Jest to styl, który wykształcił się u schyłku renesansu i niektórzy uznają, że jest jego ostatnią fazą, a niektórzy, że jest osobnym stylem. I tak jak w innych charakterystycznych dla polskiego manieryzmu dziełach, także tutaj głównym czynnikiem estetycznym, kiedy spojrzymy na tą wielką bryłę, jest attyka. Attyka, teoretycznie attyka ma jedną funkcję, czyli jest to taka mała ścianka, która zasłania dach. Ale w polskim renesansie i w polskim manieryzmie ten mały, drobny, właściwie technologiczny element zyskał absolutnie nowy wymiar i to był wymiar estetyczny. I także tutaj ta największy ciężar estetyczny, największa rzecz, która ozdabia budynek, to jest właśnie ta bardzo ozdobna attyka, która koronuje całą formę, całą bryłę. Ona jest często niezwiązana kompozycyjnie z tym, co się dzieje na dole. Zobaczmy, że ona ma swój rytm, a okna poniżej mają swój rytm. To też jest pewna charakterystyczna cecha właśnie polskiego renesansu późnego i polskiego manieryzmu. I takie attyki znajdziemy w wielu wielkich, wielu wybitnych realizacjach w Polsce. Na przykład na krakowskich sukiennicach, na tych bardzo ozdobnych kamienicach przy rynku w Kazimierzu Dolnym, gdzie attyki mają wysokość właściwie połowy fasady, czy na Pałacu Kultury. Ale manieryzm to nie tylko wysokie attyki. Jest to okres, jest to styl, w którym architekci starali się wejść w pewną relację z widzem, z użytkownikiem. Zaczynali podejmować z nim pewną grę. Chcieli się oszukać, jakby trochę nabrać osoby, które oglądały ich dzieła, by wchodząc do środka dostawały coś innego, niż się spodziewały. Jak wygląda ten zamek? Mamy wielką bryłę i rytmy okien, które zapowiadają, że we wnętrzu będą jakieś głębokie komnaty w tym skrzydle, przez które wchodzimy. No to co? Mamy bramę, to wejdźmy do środka.
Także portal jest bardzo masywny i charakterystyczny, z takimi boniowaniami, bardzo ciężki, ozdobna rzecz. Zobaczmy, że mamy coś na kształt kolumny, ale właśnie przełamane takim boniowaniem. To też jest charakterystyczna rzecz dla manieryzmu, bo mamy jakby klasyczne elementy, ale użyte w nieklasyczny sposób, bo jak to jest, że kolumna składa się z jakichś takich wielkich kamiennych ciosów, ale idźmy dalej. Inną charakterystyczną rzeczą manieryzmu jest to, że ciągle mamy pewne zaskoczenia. Z wielkiego, jasnego dziedzińca przed zamkiem wchodzimy do nagle ciemnego i mrocznego, zimnego korytarza po schodach, które są dość strome i ten korytarz nas ciągnie, ciągnie dalej. Znowu na bardzo jasny dziedziniec, ale oto zaskoczenie, bo wcale nie mamy czegoś, co można by się spodziewać, że po takiej monumentalnej bramie będziemy mieli jakiś mocny akcent na końcu. Wchodzimy na dziedziniec i pusta, biała ściana. Bez niczego. I dopiero musimy wejść głębiej, podążać dalej i obrócić się, żeby zobaczyć to, co Santi Gucci tu nas przygotował. To jest właśnie ta jego manierystyczna niespodzianka. Po wejściu dostajemy płaską ścianę, ale jeżeli obrócimy się, to zobaczymy, że ten zamek jest wypełniony wspaniałymi krużgankami i które koronuje ta wspaniała, absolutnie genialna klatka schodowa. Ale co więcej, kiedy patrzyliśmy z zewnątrz, wydawało się, że przejdziemy przez jakieś skrzydło mieszkalne, podczas gdy spojrzymy na górę, okaże się, że te okna prowadzą na krużganki, że to jest tylko ściana parawanowa. To jest właśnie ten manierystyczne zaskoczenie i ta manierystyczna gra z widzem. Nie mamy tego, czego się spodziewaliśmy. Jednak jak powiedzieliśmy, Santi Gucci to nie tylko architekt, ale także rzeźbiarz i dzieła jego warsztatu rzeźbiarskiego znajdziemy także tutaj. Zaczniemy sobie od tych maszkaronów, które zdobią postumenty pod kolumnami, które niosą pierwsze piętro krużganków. Ale żeby zobaczyć najlepsze dzieła rzeźbiarskie w tym zamku, musimy wejść właśnie tam, na pierwsze piętro. I żeby to zrobić, musimy podjąć tą grę, którą zaproponował nam ponad 400 lat temu Santi Gucci. Musimy się cofnąć z dziedzińca na krużganki po to, żeby wejść na tą klatkę schodową. Sama ta klatka schodowa także ma reperkusje w polskiej architekturze. Kiedy na przełomie XIX i XX wieku Stefan Schiller projektował gmach obecnej Politechniki Warszawskiej w najbardziej monumentalnym wnętrzu, w dużej auli, także zastosował podobny układ dziedzińca oraz nawiązał kompozycyjnie i architektonicznie właśnie do tej klatki schodowej, oddając hołd polskiemu manieryzmowi, ale także osobiście Santi Gucciemu. No i jesteśmy na pierwszym piętrze krużganków. Ten rzeźbiarski smaczek, do którego się udajemy, znajduje się tam. No to chodźmy. Ten zamek bywa często nazywany Małym Wawelem. I nie bez przyczyny. Architekci, którzy projektowali renesansową przebudowę Wawelu, jak i Santi Gucci, wywodzili się z Florencji lub jej okolic. A zatem wspólne toskańskie źródło dało podobne rezultaty architektoniczne tutaj i na Wawelu.
No i jesteśmy. 20-30 lat wcześniej taki ozdobny portal, tego typu ozdoby, byłyby właściwie niemożliwe. Mamy tutaj takie zrośnięcie, zespolenie ornamentów architektonicznych, które łagodnie przechodzą w takie wystylizowane ornamenty roślinne. Ale prawdziwe szaleństwo jest na górze. Tam głowica, woluta, czy klasyczne ornamenty architektoniczne właściwie połączone są, zrośnięte, wyrastają z nich jakieś takie mięsiste głowy smoków. Bardzo wyrafinowane maszkarony. A w centrum kompozycji znajduje się głowa byka. Co to jest? Głowa byka to herb Wieniawa, herb rodu Leszczyńskich, bardzo bogatej, wielkiej rodziny, która dała Polsce króla, Francji królową, ale dla mnie, jako dla architekta, przede wszystkim dała nam ten zamek. Dzięki za obejrzenie odcinka. Koniecznie subskrybuj nasz kanał, klikając tutaj i kliknij na dole, żeby zobaczyć więcej filmów o architekturze.